Oto jest Prusa M K cztery. Ale zaczęło się troszeczkę inaczej. To będzie długa historia, zapraszam Was na film, powinno być fajnie. Moja historia zaczęła się z Creality C R dziesięć S i to jeszcze parę dobrych lat temu, kiedy to były trochę bardziej prototypy, gdzie musieliśmy kombinować tak naprawdę ze wszystkim, żeby w ogóle ta drukarka działała. Jeżeli interesujecie się drukiem na tyle długo, że pamiętacie Endera trójkę albo nawet mieliście Endera trójkę w pierwszej wersji, no to pewnie wiecie, o czym mówię. No i tak samo udokumentowałem to troszeczkę w moim filmie, że druk trzy D to jednak jest koszmar, ale to już jest troszeczkę jakby przedawnione, więc wypadałoby nagrać jakiś lepszy film. No i tutaj mamy powód do nagrywania. Ale w międzyczasie udało mi się wydrukować co nieco na Anycubicu Kobra dwa Neo. A to jest drukarka, jakby to powiedzieć, z dolnej półki, bo jest do tysiąca złotych. Także można by było powiedzieć, że technologia poszła mocno do przodu, bo już mieliśmy dużo łatwiejsze drukowanie na takim sprzęcie niż na C R dziesięć S lub Enderze trójce, więc nie trzeba było tam nic więcej dodawać i ta drukarka tak naprawdę daje radę. Ona ma automatyczne poziomowanie, wszystkie te bariery, które moglibyśmy mieć w takiej zwykłej drukarce i ona sobie spokojnie daje radę. Ale dla wymagających jest też górna półka. Zawsze mnie to ciekawiło, co jest takiego w takiej drukarce premium z tej górnej półki, czego nie ma w tych tanich drukarkach. Myślę, że już dorosłem do tego, aby sprawdzić najnowszą legendarną Prusę M K cztery i zobaczyć, co potrafi. Zanim kupimy M K cztery, to pewnie będziemy siedzieć dniami i nocami na Googlu, na YouTubie i szukać informacji, czy warto ją kupić, czy ona jest warta swoich pieniędzy, czy może lepiej kupić dwie tańsze drukarki i po prostu iść na ilość niż jakość, a może tylko ja tak mam? No w każdym razie ten film nie odda mojego zdziwienia, jakie miałem po pierwszym dniu używania tej drukarki. Uwierzcie mi. Nigdy nie myślałem, że różnica pomiędzy Prusą a innymi drukarkami będzie tak duża. Nie chcę spoilerować, ale nie chcę już kupować żadnej innej drukarki. Mój Anycubic teraz stoi i drukuje proste rzeczy jak doniczki, wazony, a Prusa jest do zadań specjalnych i do wszystkiego innego i robi to lepiej i szybciej. Jakość wydruku jest nieporównywalna pomiędzy M K cztery a tańszymi drukarkami. To jest tak, jakbyśmy porównywali Fiata Pandę i Toyotę Land Cruisera najnowszego, bo tak naprawdę oba samochody dowiozą nas do Biedronki na zakupy, ale jednak jak chcemy zrobić coś więcej albo coś szybciej, no to jednak M K cztery albo Land Cruiser będzie wygrywał, wiecie, o co chodzi. Żeby nie było, że przesadzam, moja żona powiedziała po pierwszych wydrukach, nie no wow, nie no super, gdzie ona tego praktycznie nie robi. Nie będę w tym filmie opisywał montażu drukarki, ani jak ją obsługiwać, na to będzie czas jeszcze, ale w pudle znajdziemy Dosyć ciekawy poradnik, sześćdziesięciostronicowy instruktaż, jak korzystać z tej drukarki i tam są naprawdę dobre tipy i uważam, że każdy powinien przeczytać tą książkę, nawet jeżeli nie ma Prusy, bo będzie to naprawdę ułatwienie w życiu każdego drukarza. Najgorsze w unboxingu tej drukarki, czy nawet zamawianiu tej drukarki jest to, że jest tylko jedna paczka żelków Haribo w kartonie i też myślałem, że jestem jakiś wyjątkowy, że mi ją dorzucili do kartonu, ale nie, nawet w instrukcji jest napisane, że w zestawie mamy paczkę żelków Haribo. Ale przejdźmy do szczegółów. Dlaczego M K cztery to więcej niż zwykła drukarka? Zawarta w niej technologia na chwilę obecną jest wyjątkowa, to znaczy inni producenci jeszcze nie mają tej technologii, zaraz będziemy o niej mówić troszeczkę, albo po prostu mają coś podobnego, więc tutaj szczegóły są ważne. M K cztery ma dziewięćdziesiąt procent wymienionych elementów względem M K trzy. Ale nie martwcie się, jeżeli macie M K trzy, to możecie sobie dokupić zestaw do upgrade'owania, zaktualizowania swojej drukarki do M K trzy i pół lub M K trzy dziewięć, a nawet do M K cztery, jeżeli chcecie. Co mnie najbardziej zaskoczyło w tej drukarce, to jest czujnik analogowy tensometryczny na dyszy. To jest coś, czego wcześniej nie widziałem. Jest to taki czujnik, który jak dotkniemy palcem, to drukarka wie, że jest opór i ten czujnik jest mega, mega, mega czuły. Śmiesznie to brzmi, ale jak puszczamy wydruk, to oprogramowanie zmierzy sobie wysokość stołu tylko w miejscach, w którym będzie model drukowany, więc to też jest troszeczkę, może nie że oszczędność czasu, ale precyzja, bo nie mierzymy dokładnie każdego punktu na stole, tylko tam, gdzie ten obiekt ma być wydrukowany. Prusa obiecuje, że pierwsza warstwa zawsze będzie idealna i powiem Wam szczerze, że jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby coś się odkleiło albo żeby miał, nie żeby miał jakikolwiek problem z filamentami, że coś się nie klei do stołu. Dotrzymali obietnicy. Jakie to jest piękne, kiedy puszczam druk z lapka i nawet nie muszę tu wchodzić, żeby zobaczyć, czy wszystko się dobrze drukuje. Piękna sprawa. Drugim ciekawym nowym elementem jest Nextruder. Ten element tutaj to jest nowej generacji ekstruder od Prusy. Wykorzystuje on przekładnię planetarną i zębatka, która podaje filament, jest dużo większa powierzchniowo, czyli ta powierzchnia styku jest dużo większa względem em, filamentu i w porównaniu do innych drukarek, gdzie ta zębatka powiedzmy ma dziesięć milimetrów, to ona ma podobno chyba dwadzieścia pięć albo więcej, nie jestem pewien, nie, nie sprawdziłem tego. Natomiast przez to, że ta przekładnia jest taka duża, filament jest podawany dużo, dużo dokładniej i przez to mamy dużo lepszą jakość wydruku po prostu. Cały Nextruder posiada własną płytkę logiczną, która jest w tym miejscu i wszystkie czujniki, wszystko jest podłączone do tej płytki, a z tej płytki jesteśmy podłączeni do płyty głównej, która jest tutaj, pod, do płyty głównej X-Body, która też posiada podłączenie do LAN-u oraz do Wi-Fi.
Więc w zależności od tego, co będziemy potrzebowali, mamy taką opcję. No, w topowych drukarkach to jest taki must, nie? Must have taki. <laughs> Szybko wymienne dysze dzięki dwóm pokrętłom oraz trzydziestodwubitowa architektura, dotykowy wyświetlacz, no to jest właśnie nasz Land Cruiser. To sprawia, że nasza praca z drukarką jest satysfakcjonująca i prostsza. Czujnik filamentu i jego braku oraz zatkania dyszy, wszystko jest wbudowane tutaj. W starych drukarkach i tanich drukarkach musieliśmy kombinować, dokupywać różne elementy i podpinać je i kombinować. Tutaj mamy wszystko w jednym, więc jeżeli coś pójdzie nie tak, drukarka od razu się zatrzyma, powie ok, pomogę Ci to wszystko naprawić i możemy kontynuować wydruk. Tak samo, jeżeli braknie prądu, drukarka wie, gdzie przestała drukować, wraca do tego momentu i jedzie dalej. To akurat jest taki w miarę standard teraz, ale to i tak się przydaje. Rzadko, ale się przydaje. Tak samo w standardzie mamy wbudowanego input shapera, czyli on niweluje rezonans w naszej drukarce, kiedy drukuje i dzięki temu nie mamy przesunięcia warstw podczas drukowania i doskonale to widać, kiedy drukujemy coś cienkiego i wysokiego. To znaczy jakby nie widać tego, no bo nie ma z tym problemu. Wszystkie warstwy są równiutko, wszystko wygląda niemalże idealnie. W zestawie dostajemy trzy płyty do naszej, naszej drukarki. Jedna jest bardzo gładka, ta mi się podoba najbardziej, bo kiedy wydrukujemy coś na niej i ściągamy, to, to wygląda jak odlew po prostu. Jest to coś niesamowitego. Oczywiście dwustronne. Mamy wykończenie satynowe, czyli takie lekko matowe, lekko chropowate, no i takie mega chropowate, ale to chropowate to już widzieliście pewnie w innych drukarkach, to najczęściej dodają. Wszystkie są dwustronne, magnetyczne i sprężyste, także nie ma z tym tutaj żadnych takich nowości, ale warto jest o tym wiedzieć. Z M K cztery możemy korzystać offline i online. Offline wiadomo, z U S B K nagrywamy sobie, co mamy tam na kompie, przenosimy, odpalamy i, i tyle. A jeżeli chcemy skorzystać z opcji online, no to możemy się podłączyć LAN-em lub Wi-Fi. W Wi-Fi mamy Prusa Link, czyli możemy się podłączyć do naszej lokalnej sieci Wi-Fi i przez przeglądarkę sprawdzamy sobie hasło, bo to szyfrowane połączenie. Możemy sterować drukarką, powiedzmy sterować, z naszego komputera. A jeżeli chcemy mieć dostęp z każdego miejsca na świecie, czyli każdy, kto ma internet, że drukarka musi mieć internet i my musimy mieć internet, możemy skorzystać z Prusa Connect. Musimy się tylko zarejestrować na stronie Prusy, tam zarejestrować naszą drukarkę i wtedy możemy sobie z każdego miejsca sprawdzić, co dzieje się z naszym wydrukiem, co dzieje się z naszą em, drukarką, jakie są temperatury, jak jest, jakby co się dzieje, co, co jest drukowane i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest coś, to jest coś nowego, coś fajnego. Prusa oczywiście dba o swoich klientów i dba też o to, żeby były Dosyć często aktualizowane nasze drukarki, tak samo do tej M K cztery już mamy nowe aktualizacje, do M K trzy mamy cały czas nowe aktualizacje, nawet możemy zaktualizować naszą drukarkę, o czym już mówiłem wcześniej, do nowszej wersji. Nie jesteśmy porzucani losowi, tak jak jest na przykład w innych firmach, gdzie wypuszczają dwadzieścia modeli i po prostu zapominają o nich i lecą z kolejnym modelem, a oprogramowanie z tamtych drukarek jest stare sprzed kilku lat i niestety nie możemy nawet zatrzymać wydruku. Sama drukarka jest bardzo cicha. Ona teraz jest jakby w trybie czuwania, żeby tylko zacząć drukować, ale zastosowano nowe te silniki, które są po obu stronach osi Z. One są w systemie No V F A, czyli No Vertical Friction Artifacts, czy Frequency Artifacts, nie pamiętam, jak to się nazywało. Brak artefaktów osi wertykalnej, czyli pionowej po prostu. Czy to coś zmienia? Nie jestem pewien, bo jakby nie mogę tego porównać z M K trzy, bo jej nie mam. Ale jest jeden taki dziwny problem z tym, że jak ta oś idzie za szybko, to zaczyna wydawać dziwny dźwięk i okazuje się, że to jest standard w tym modelu. Prusa potwierdziła, że jakby to nie jest żaden problem, to po prostu jest taki jakby mankament konstrukcyjny i, i jakby to musi tak zostać. Trochę dziwne, ale wystarczyłoby w oprogramowaniu zmniejszyć prędkość podróżowania tej osi Z, kiedy jakby zmieniamy filament czy coś i wtedy tego dźwięku by nie było i nie byłoby to takie cringe'owate. No ale nic się nie stało. Sprzęt jest oczywiście cały produkowany w Czechach, w Europie, więc możemy być pewni, że jakość tego sprzętu będzie nieco lepsza niż ta z Chin, no bo może być tak, że na przykład jakiś producent deklaruje, że drukarka była wymyślona w Stanach Zjednoczonych czy w jakimś innym kraju, ale wyprodukowana jest jednak w Chinach. A jak wiecie, w Chinach ta quality control jednak trochę leży, więc różnie może być. Raz dostaniemy super drukarkę, raz dostaniemy taką nie za dobrze poskładaną. Złożona M K cztery jest starannie sprawdzana w firmie Prusa przez pracowników, jest kalibrowana i jest testowana. Dostajemy wydruk, że wszystko jest ok, wszystkie kalibracje przeszły i też na stole w pudełku znajdziemy pierwszy wydruk z tej drukarki, który jest przyklejony do stołu jako dowód na to, że wszystko jest ok, ale zanim też ją odpalimy, będziemy musieli przejść przez prostą kalibrację, żeby udowodnić, że wszystkie silniki działają, wszystkie czujniki działają i możemy zacząć drukować. To jest bardzo proste, ale nie będę teraz o tym mówił, to jest temat na inny film. Na koniec dodam, że możemy też zainstalować do tej drukarki M M U trzy, czyli Multi-Material Unit w wersji trzeciej. Jeżeli macie poprzednie wersje, to też możecie je zaktualizować do wersji trzeciej. Chodzi tu po prostu o druk w kolorze. Możecie sobie to sprawdzić na ich stronie. No nie powiedziałem Wam wszystkiego o tej drukarce, ale byśmy tu musieli zrobić chyba pełnometrażowy film o tym. Ale spokojnie jeszcze pojawią się filmy z M K cztery w roli głównej u mnie na kanale, także zapraszam Was. Teraz przejdziemy troszeczkę dalej, bo mam jeszcze kilka ważnych rzeczy do powiedzenia.
Jeżeli interesujecie się drukiem trzy D, to na pewno słyszeliście o Prusa Slicerze, bo od niego wszystko się troszeczkę jakby zaczęło. Dzięki temu, że Prusa Research ma otwarty kod źródłowy, mogliśmy stworzyć takie slicery jak Orca, Super Slicer, a nawet Bambu Studio. Posiadając drukarkę Prusy, jest to dosyć logiczne, żeby wybrać Prusy Slicera, aby otrzymać największą wydajność drukarki i największą jakość wydruku tak naprawdę, bo to jest świetnie spasowane ze sobą. Samych funkcji w Prusa Slicerze jest tak dużo, że każdy będzie mógł ustawić sobie drukarkę pod siebie lub pod swoje potrzeby i swoje wydruki. No i Prusa Research cały czas pracuje nad udoskonalaniem tego programu, żeby były aktualizacje, były nowe funkcje i żeby po prostu żyło nam się troszeczkę lepiej i drukowało troszeczkę wygodniej. W samym slicerze mamy wgrane wszystkie profile drukarek oraz filamentów od Prusy, a właśnie, filamentów od Prusy, Prusamenty. Posiadacie M K cztery, korzystacie z Prusy Slicera, no to wypadałoby też spróbować Prusamentu. Jest to po prostu filament od Prusy. Oni mają swoją fabrykę w Czechach i oni produkują wszystko w Europie i mają quality taki control, że każdy milimetr filamentu jest sprawdzany, czy ma dobrą średnicę i czy jest odpowiednia jakość tego filamentu. Więc jak połączycie te trzy rzeczy ze sobą, wychodzi Wam coś niesamowitego, uwierzcie mi. Nawet jeżeli przejechaliście się kiedyś na jakichś chińskich filamentach tanich, tak jak ja na przykład, i nie macie drukarki od Prusy, to możecie ewentualnie spróbować z jedną szpulą od Prusamenty, Prusamentów, filamentów od Prusy, żeby zobaczyć, czy wasza drukarka drukuje przez to troszeczkę lepiej. Mają mnóstwo materiałów, a kolorów jeszcze więcej. W zasadzie to nawet te elementy, które tutaj widzicie pomarańczowe i niektóre czarne, są drukowane z petu, z Prusamentu. Także te dwa kolory też możecie kupić właśnie u nich i widziałem, widziałem też, że ludzie zmieniają sobie kolory tych elementów, żeby mieć na przykład żółte albo zielone, albo inne kolory tych drukarek i to jest taki fajny trend. Myślę, że przetestujemy trochę tych filamentów u mnie na kanale. Chcielibyście coś jeszcze więcej od Prusy? Dokładnie tak. Thingiverse w wersji drugiej. Prusa Research postanowiła wspomóc cały ekosystem drukowania trzy D, odpalając Printables. Printables to jest taka stronka jak Thingiverse, tylko dosyć ulepszona i też trochę bardziej rozwinięta pod względem socjalnym, czyli te, taki social media, jak można było powiedzieć. Możemy tam po prostu ściągać modele za darmo, wspierać twórców modeli, modelarzy. <laughs> Możemy uploadować własne modele i możemy tam zarabiać punkty, przez któ-, za które możemy kupować na przykład filamenty, gadżety, a nawet drukarki. Także nawet nie musicie mieć drukarki od Prusy, wystarczy, że założycie tam konto. Jeżeli, jeżeli umiecie modelować, to możecie spróbować zarabiać punkty albo nawet sprzedawać za pieniądze swoje modele trzy D. Możecie odbierać filamenty, możecie nawet zebrać sobie na drukarkę trzy D, także opcji jest mnóstwo. Ostatnio Prusa nawet organizuje konkursy na modele trzy D. Jeżeli wygracie konkurs, dostajecie pewną pulę punktów i możecie ją wymienić na coś innego. Także jak widzicie, możecie zostać członkiem społeczności Prusy, po prostu zakładając tam konto. No właśnie, do tego wszystkiego Prusa odpaliła akademię, w której możecie nauczyć się modelowania, obsługi drukarki, jak drukować, jak projektować, a potem możecie otrzymać po ukończeniu certyfikat od Prusa Academy, który może kiedyś Wam w czymś pomoże. Cała firma Józefa Prusy odniosła niemały sukces, ale zaczynając tak naprawdę od niczego w przeciągu ostatnich dziesięciu lat, mają się czym pochwalić. Ale to też dlatego, że Prusa Research ma otwarty kod i sami zaczynali od projektu RepRap, który też miał i ma otwarty kod. Prusa udostępnia swoje oprogramowanie, swoje schematy elektryczne, listę części i generalnie wszystko, co robią, więc naprawdę dokładają się do drukowania trzy D na całym świecie. Wszystkie te rzeczy możecie znaleźć na ich stronie internetowej. Więc inwestując w tą drukarkę i inne drukarki Prusy, Wy też dokładacie się do tego, że rozwijacie cały druk trzy D na całym świecie. Dzięki kupowaniu tych produktów podnosimy jakość Prusy oraz też konkurencja. Konkurencja dla klienta oznacza lepsze produkty w niższych cenach. To już niestety wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał i mam nadzieję, że wpadniecie na kolejne filmy. Będziemy jeszcze mówić o tej drukarce bardziej w szczegółach. Będę pokazywał Wam wydruki testowe, bo tutaj chciałem Wam tylko ją zaprezentować i troszeczkę o niej opowiedzieć, ale myślę, że więcej szczegółów to będzie dobry temat na osobny film. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Gatech trzy D. Dzięki, cześć.